O kur... Siema, z tej strony Shadov, a to jest Five Nights at Freddy's Soulless Look. To jest kolejny... Niby kolejny fangame FNAFa, ale z tego, co widziałem, to jest naprawdę... wygląda <laughs> przerażająco. Więc mam nadzieję, że to... Dawno nie grałem w faktycznie dobry fangame FNAFa. Te nowe fangamy są po prostu takie trochę takie... Miał wyjść ten FNAF Plus, nie, w końcu nie wyszedł. A to jest, chyba z tego, co wiem, to jest fangame właśnie, fangame FNAFa Plus. To jest fangame fine, to jest fangame kurwa. To jest fangame fangame'u. E to record, ale co? Nie mogę w żaden sposób zaświecić latarką? Żaden... Czemu... O kurwa, co to za dźwięk? Żaden phone guy do mnie nie dzwoni, nie ma hello, hello. Nie wiem, co mam zrobić. Ja rozumiem! Czy my jesteśmy phone guyem? Phone guyem. Phone guyem tutaj? Halo, halo. O, coś się robi, coś się dzieje, widzicie? Okej, czyli to o to chodzi. Hello, hello, welcome to your new summer job in the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. W tym momencie mamy trochę mały problem techniczny. O! What the f... Zrób coś, proszę. Czy ja już zjebałem? Czy ja już zjebałem? A! Ja pierdolę! O kurwa. A! Nie wiem, skąd ja miałem to wiedzieć. Aż se kurwa zjem teraz czekoladkę świąteczną. No i co, nagrywasz czy nie? No, press at record. No. No wszyscy są. W jaki sposób on w 2 sekundy dobiegł do mojego domu? Co ja mam zrobić? Ja nie mogę coś świecić światłem. Ja to dosłownie ja nie wiem, co ja mam zrobić i kiedy mam to zrobić. To jest pierwsza noc dopiero. Okej, czy jest ten gość? Jest Freddy. Freddy siedzi. O kurwa. Nie. My nie przeżyjemy tej nocy.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Nie wiem, co za dźwięk. O kurwa. Słyszałem Foxiego! Ja pierdolę. To na pewno muszę teraz zamknąć. Proszę, idź stąd. Jestem absolutnie... Czuję się, jakbym grał w FNAF 1 pierwszy raz. Chica. Foxy. Zjebałem. Gdzie jest Foxy? Kurwa, gdzie on jest? No i nie ma jej. No i zjebałem, kochani. Ty! Ja pierdolę. Oszczędź mnie, proszę. Nie, ja zakładam kamerę. Co to jest za dźwięk teraz? Ah, fuck! Jezu, ale tak powinien wyglądać FNAFowy film. Jakby tak wyglądał FNAFowy, w sensie, jakby i tak był fajny, ale jakby wyglądał w ten sposób. Absolutna ejakulacja. A co jeżeli na raz to spróbuję wszystko zrobić? Recording. Ej, dobrze nam idzie. Nie wiem po co my to nagrywamy, nie wiem, czy to coś da w kontekście przejścia tego, ale dobrze nam idzie przynajmniej. Ostatnia kreseczka. To jest bardzo źle to określam. O ty chuju. O kurwa! Dzień dobry. O matko, ten jest przy... O nie, jak on tutaj wbiegnie. Nagrałem. I teraz jeszcze muszę przejść do końca? Holy fuck. Proszę, nie molestujcie mnie. Co? Nie wiem, co to znaczy. A, że jest w kuchni, czy co? O, ja pierdolę. Za dużo przeklinam. YouTube tego nie polubi. Ale to jest adekwatne do tego, co się dzieje. On tu biegnie! Ja nie wiem, czy on tu biegł, czy co to było. Ale coś się działo.
Czekam, aż ona stąd sobie pójdzie i sobie zamykam drzwi. To jest mój plan. Nie widzę tego chuja nawet teraz. Co to jest? Zamykam te drzwi. Mam trzy. GG. Przytul mnie. No przytul. Sorry, co? O kur... O matko. Jak to mi wyjebie. Czekam. Ja póki co muszę kończyć, ale wkurza mnie to, że nie mogę przejść tej pierwszej nocy, ale no na razie muszę kończyć. Dzięki za obejrzenie odcinka, trzymajcie się. Nagram może jutro, może pojutrze, ale nie zapowiada się, żebym ja to jakoś przeszedł niedługo. Na razie, cześć.